Goście. Jest mi niezmiernie miło, że Państwo przyjęli tak liczne zaproszenie, za które wraz z małżonką bardzo serdecznie dziękuję. Jest nam bardzo miło, że Państwo zaszczycili tu swoją obecnością. Firma Wojciechowski to lata tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty w niewielkiej ubojni, która była skomponowana w budynek inwentarski, zaczęła się szybko rozrastać i już można było powiedzieć po bardzo krótkim funkcjonowaniu tej ubojni firma zaczęła się rozwijać, powstawały nowe ubojnia, powstała za trzy, bodajże cztery lata powstała już przetwórnia mięsa i tak to się dzieje do dnia dzisiejszego. Głównym takim właśnie przełomowym w życiu firmy to były lata dwa tysiące czwarty, akcesja z Unią Europejską, gdzie popyt wtedy na wyroby firmy Woj był bardzo, było bardzo duże zainteresowanie i w tym miejscu właśnie trzeba było podjąć decyzję, czy budujemy nowy zakład, czy dostosowujemy go do warunków unijnych, czy też zostajemy przy starym zakładzie i robimy tylko określone ilości. Decyzja była na tak, z tym, że stary zakład, który funkcjonował do dwa tysiące czwartego roku, grunty inwestycyjne oczywiście były bardzo ograniczone w tym czasie i firma wykupiła od lokalnej społeczności Sobawin grunty około pięciu hektarów i tam właśnie wybudowała zakład przetwórstwa mięsnego wraz z ubojnią, gdzie uzyskała pozwolenia na całość, wszystkie pozwolenia do handlu na terenie całej Unii Europejskiej. Był to duży sukces firmy. W tej chwili możemy powiedzieć, że ten zakład, który obecnie istnieje, ma dużą przyszłość przed sobą, z uwagi na to, że jak dzisiaj Państwo zauważyli, mamy następną inwestycję, która bardzo wspomaga właśnie funkcjonowanie tego zakładu, z uwagi na to, że dzisiaj mamy swoją energię, dużo, dużo tańszą aniżeli tą, którą nam tutaj zakład energetyczny przesyłał, jak również mamy takie dobro, dobrodziejstwo w postaci tutaj ciepła, gorącej wody. Co za tym idzie, możemy zutylizować sobie też bardzo kosztowne odpady poubojowe. Firma Wojciechowski na dzień dzisiejszy jest praktycznie samowystarczalna dla siebie, z uwagi na to, że posiada na chwilę obecną, jak wcześniej powiedziałem, pozwolenie do handlu na całą Unię Europejską, może prowadzić skup zwierząt rzeźnych, ma swoją ubojnię, Swoje chłodnie, rozbiór mięsa, przetwórstwo mięsne, jak również szereg dystrybucji sklepów, co nam ułatwia w tym momencie samemu po prostu prosperowanie na tym rynku, aczkolwiek mamy też bardzo dużo odbiorców zewnętrznych w postaci małych sklepów, większych jak i hurtowni na terenie trzech województw, to jest województwo łódzkie, mazowieckie i świętokrzyskie. Szanowni Państwo, nie byłoby tych sukcesów, gdyby nie współpraca z różnymi firmami, które ściśle współpracują na Zakład Usługowo-Handlowy Wojciechowski. Tu bardzo serdecznie chciałbym w tym momencie podziękować panu dyrektorowi przemysłu tłuszczowego, przemysłu mięsnego tłuszczowego w Warszawie, gdzie firma prowadzi stałą współpracę i właśnie na tej technologii się opieramy i ta technologia przynosi nam bardzo dobre tutaj korzyści, z uwagi na to, że w firmie staramy się produkować wędliny jak najbardziej sposobem naturalnym. Tutaj nawet dopowiem w ten sposób, że mamy pewien problem. Ostatnio na rynku wystąpiło tak w przemyśle mięsnym wyłącznie chodzi o te właśnie dymy, gdzie tutaj właśnie miałem bardzo dużo zapytań, czy będziemy jeść dymioną kiełbasę, czy nie dymioną. Proszę Państwa, zakład usługowo-handlowy już robił takie badania właśnie poprzez firmę wcześniej wspomnianą. Wszystkie te normy spełniamy, nie ma żadnych zastrzeżeń do, do, do tych wędlin, także będzie kiełbasa wędzona. Ale oczywiście też sposobem tradycyjnym. Szanowni Państwo, ostatnie, jak powiedziałem wcześniej, firma ostatnio bardzo dużo finansuje, a ostatnie właśnie dwa trzy lata to duży sukces został uzyskany w firmie. Ja wspomnę dwa aspekty. To aspekt, że mieliśmy kryzys w Europie. Tutaj na terenie Polski, to też dało się odczuć na terenie tutaj naszego województwa czy gminy, no firmy jednak obroty spadały, firmy zwalniały pracowników. Tu w tym momencie udało nam się właśnie nie zwolnić żadnego pracownika, w ogóle firma Wojciechowski, to jak zajrzałem do archiwum, to zwolniła tylko dwie osoby, muszę zwolniła, podziękowała dwóm osobom za dwadzieścia cztery lata pracy, to myślę, że to jest bardzo.
W Polsce. Gratulacje dla rodzinnej firmy, która podjęła się takiego właśnie wyzwania. Chcę podziękować panu marszałkowi Arturowi Bagińskiemu za inspirację dla mojej obecności tutaj, bo utwierdza mnie to w przekonaniu, że bardzo ważne jest produkowanie energii na miejscu, na samozaopatrzenie dla własnych potrzeb.
Gratulacje za wybór dobrej technologii, która pozwala utylizować odpady oraz produkować energię na samozaopatrzenie. Proszę Państwa, myślę, że bardzo przełomowym i niesamowicie ważnym dla lokalnych społeczności będzie zmiana rozwiązań w przepisach energetycznych, tak aby można było uwolnić konkurencję na lokalnych rynkach. Tak aby ta energia, która tu jest wyprodukowana, mogła być sprzedana dla sąsiadów, dla gminy, dla samorządów. I zaraz pozwolę sobie to krótko jeszcze uzasadnić. A więc nie tylko przymus sprzedaży do sieci, do wielkich korporacji, ale możliwość sprzedaży dla gminy czy dla sąsiadów. A ta biogazownia jest tutaj wyjątkowo ważna, bo ona może spełniać rolę takiego stabilizatora i gwaranta pewności dostaw właśnie energii elektrycznej na poziomie porównywalnym z wielkimi korporacjami, bo nawet samo wybór technologii, że są dwa generatory, to już daje większe prawdopodobieństwo, że nawet gdy jest jakaś awaria, to, to podtrzymanie tej podstawowego zasilania jest możliwe.
Drodzy, drodzy właściciele firmy, panie premierze, panie marszałku, dostojni goście. Oczywiście również chciałem wyrazić tu wielką radość i z tego, że taka inwestycja bardzo ważna, myślę, że dla gminy Opoczno i dla powiatu opoczyńskiego została zrealizowana. Państwa obecność i, do, i obecność wielu dostojnych gości na tej uroczystości świadczy o wielkiej randze tej inwestycji. Szanowni Państwo, wysłuchaliśmy tutaj e, Zdzisława Wojciechowskiego, właściciela tej firmy, który przedstawił krótką taką historię firmy. Ja myślę, że to e, świadczy o tym, że aby się utrzymać na rynku, żeby funkcjonować, trzeba się rozwijać. Czyli ta kolejna inwestycja, która ma na celu wykorzystanie tej e, energii ekologicznej, chroniącej środowisko, a jednocześnie rozwijającej i budującej potencjał gospodarczy.
Drodzy właściciele, panie premierze, szanowni państwo. Ja zawsze podziwiałem państwa Wojciechowskich za odwagę. Myślę, że w życiu zawsze poszukiwali nowych rozwiązań. Był taki etap w ich działalności, gdzie testowali również możliwość produkcji paliwa. Odwiedziliśmy oczywiście parlamentarzystów, ale i tu myślę, że to jest, ja bez kozery o tym mówię, taki sygnał też do premiera, do parlamentarzystów. Zdaję sobie sprawę z tego, że oczywiście są koncerny energetyczne, które bronią się, czy, czy powiedziałbym, starają się nie wpuszczać na rynek konkurencji, ale wydaje się, proszę Państwa, że należałoby rzeczywiście umożliwić obywatelom, zwłaszcza ludziom, którzy prowadzą działalność gospodarczą, szukania, poszukiwania takich rozwiązań, które są racjonalne, które dają konkretne efekty.
Tak to jest w naszym życiu, że oczywiście ci więksi starają się blokować dostęp do niektórych rozwiązań, czy wprowadzenia nowych produktów, choćby jeśli chodzi o branżę energetyczną na rynek. Nie udało się jedno, myśleli o następnym. Pamiętam, kiedy już podjęli decyzję o budowie tej biogazowni, kiedy pojawiły się sygnały z lokalnej społeczności: nie, bo będzie śmierdziało. Zorganizowaliśmy spotkanie, przekonywaliśmy, że to jest technologia bezpieczna. Dzisiaj ci, którzy protestowali, pewnie zmienili zdanie, ale sami, sami Państwo mogli się przekonać, będąc się na miejscu, że niestety te ich obawy nie spełniły się. Dzisiaj też wiele osób straszy nowymi technologiami, choćby jeśli mówimy o odnawialnych źródłach energii, ale myślę, że tu należy zachować chyba jakiś rozsądek. Proszę Państwa, można byłoby wymieniać jeszcze wiele e, argumentów, e, które towarzyszą tej inwestycji. Tak jak powiedziałem, to jest rzecz, która z całą pewnością inspiruje i samorząd, ale myślę również, że wiele, wiele osób. Myśmy tak przeliczali, proszę Państwa, <clears throat> ta produkcja, którą dzisiaj realizuje biogazownia, jeśli chodzi o energię elektryczną, czy starczyłaby na przykład dla gminy jako samorządu i podległych jednostek? Tak. Prawie że, proszę Państwa, ta ilość wystarczyłaby na oświetlenie uliczne, na tę wielkość zużycia energii, jaką dzisiaj potrzebuje, jaką potrzebuje samorząd. I myślę, że należy to Opoczno przybliżać do tej biogazowni, a właścicielowi życzę, żeby ją rozbudowywał o kolejne elementy, pomoże rolnictwu, pomoże przedsiębiorcom, no i oczywiście samorządom, ale nie tylko samorządom, państwu, bo z tego tytułu też póki co będzie korzystał z ulg podatkowych, ale kiedy się ten okres wakacyjny skończy, będą również wpływy do budżetu gminy. Drodzy Państwo, jeszcze raz chciałbym Wam bardzo, bardzo serdecznie podziękować, pogratulować odwagi i życzyć kolejnych tego typu inwestycji.
Dziękuję. Dziękuję, dziękuję. Dziękuję.
Pan Stanisław Kępiński.
Właśnie przyjechali te dziesięć tysięcy, może nawet więcej, żeśmy spędzili ileś czasu w drodze po to, żeby właśnie zobaczyć i żeby sprawdzić i, i to przekonać właśnie tych wszystkich właśnie, te wszystkie podmioty, które były tu wcześniej właśnie wymieniane przeze mnie. Bardzo serdecznie dziękuję tutaj właśnie panu Jackowi Pacanowi, który też również z nami jeździł, też ta jego wiedza była bardzo nam przydatna. Jak również tutaj chcę podziękować bardzo swojemu synowi, który był naszym kierowcą, ale nie tylko, jeździł i zawsze więcej miał do powiedzenia, jakby wszyscy we trzech razem.
To widać właśnie w tej chwili jego zaangażowanie i właśnie nadzór nad tą biogazownią myślę, że, że jest bardzo duży, a efekty są takie, jak Państwo widzą. Szanowni Państwo, ja serdecznie dziękuję jeszcze raz Państwu za y, przyjazd, za udział y, tej dzisiejszej oddanie biogazowni.